Ty, no mamy trochę tego, Daniel, co?
Nie ma z tyłu nic?
Daniel, gotowi jesteśmy?
Prawie. Prawie gotowi, a co?
A to...
Ważenie za chwilę, także ciśnienie jeszcze we mnie troszkę buzuje. Za chwileczkę jeszcze ostatnie podpinki. No i próbujemy, no, walczymy. Bądźcie z nami, jak to mówią. Mówiłem tak do wszystkich, ubrać się na czarno, żeby każdy był niewidzialny. Proszę pokazać moje skarpetki. Tak zwane komputerówki. No, po prostu nie ogarnąłem. Ale do rzeczy. Wczoraj przyjeżdżamy, nie ma oktagonu. Nie mamy jak się rozstawić, nie wiemy, a powinniśmy być wczoraj. Dzisiaj wchodzimy rano, cisza, nikogo nie ma. Oktagon nieogarnięty i musimy teraz na czuja. Chodźcie, <laughs> pokażę wam, jak to tu wygląda. Stąd tu będą wychodzić. Ładnie. Tu jest na razie taki tak zwany bałagan, delikatnie mówiąc. Mamy, tutaj budujemy naszą bazę. Proszę, pokażmy streamową bazę z komentatorami. Tam mamy skrzynię od dźwięku. I tu będą po prawej stronie dźwiękowcy. A tu jeszcze zobaczcie, dziesiąta godzina i jeszcze to wszystko leży. No. Sportowy Olsztyn. Lecimy. Działamy. No, Damian się posłuchał.
Daniel kazał mi na czarno, więc...
A skarpetki?
Czarne.
Nawet skarpetki czarne, no.
Jestem czarny.
Pięknie. Czarna mamba.
Dobra, muszę się czołgać. Daniel mi kazał.
On jest najsprytniejszy w tej ekipie, więc my już dziadki to tam.
Daniel, naprawdę.
Dobra, na razie na, na sztywno go tam spróbuj.
Tak, tak.
I zobaczymy, czy starczy, nie?
No, no, no.
O! Mają.
Damian, patrz, mają blachy. No co? Na kamerzystów, pyk.
No jak pyk.
To jest top. I, i stajesz i będzie, tylko spra- i mają wkładki, ty, zobacz.
A gdzie to zamontujecie?
Prawdopodobnie tutaj, nie mają wkładki. Oni... Czekaj już. Ty, Damian. Jesteśmy w domu. Dobra, to z powrotem go. No ja muszę z powrotem iść pod oktagon.
I z powrotem pod oktagonem, nie? Daniel mi kazał.
Bo ja się podjarałem, że platformy są. <laughs> Ty, nie weź jeszcze, bo musimy rozplątać. Puść.
To bo y, prąd to starczy tego kabelka, nie?
Ja powinienem być na oktagonie, a chodzę pod oktagonem. W ogóle, co, co to w ogóle za akcja jest, ty?
Tam gdzie twoje miejsce. Tam miejsce Giermka jest. <laughs> Spokojnie, jeszcze w hierarchii są paziowie, więc nie jest tak źle, Damian. <laughs> Nie. Kurczę.
No patrz, cyrk robią.
Mhm.
No. A tu jest jakby z tyłu wasal. Znaczy to jest senior, ja jestem jego wasalem. Dobra.
Daj to.
To, to dobrze, żeś tak powiedział, bo bym się obraził.
Kurczę.
Co ty robisz?
Na giermka.
Lecisz. No nie no. Giermek, paź. Starczy. Już widzę. Weź go. Dobra. Dobra, panowie.
Więcej nie wchodzę, Daniel.
I to jest nasze źródło na świat.
Pokaż.
Jakieś smart ramię do gimbala. Na tym oto będzie w sprzęcie chodził Damian. Tu będzie pokazywał streamy. Tutaj mamy kamerki Sony F X-y. No i co? Skrzyneczki już były prowadzone. Baza się buduje. Oktagon panowie stawiają. Tu jest niezawodna kamera F S, F S siedemset R, która będzie pokazywała szeroki kąt. Zaraz przyjedzie Łukasz jeszcze. Wszystko będzie na takich oto rigach chodziło. Czyli te kamery wszystkie będą zamontowane na rigach, na ramiennych. No i będziemy tutaj próbowali tam ładnie wam to wszystko pokazać. Mam nadzieję, że oglądaliście, że wszystko poszło zgodnie z planem. Cześć.
No i teraz tym sobie przeciwwagę robię, dobra?
Poczekaj. Mm.
Tylko wiesz co?
Lipa jest.
No lic, no.
Za daleko.
No.
Możesz mieć, zobacz, nawet takie coś, wiesz. O, możesz mieć tak.
Mhm. No tak by, tak by było dobrze, no.
Mm.
Ja się tak sobie później go ustawię pod siebie, Daniel.
Ty, fajne te ramy jest, nie?
No jest spoko.
I ta rączka w ogóle.
No. Weź bardziej mi tak.
A, wiesz, tylko czekaj, bo jak, żeby ci się on, poczekaj, bo jak go włączysz, to żeby nie wadził ci, nie? Trzeba to tak wyprowadzić ładnie. Damianku, patrz, przyjacielu. Takie rigi będą mieli operatorzy na siatkach. Proszę, może zademonstruję, <laughs> jak to będzie. No i na siateczkach, proszę bardzo, ciach, góra, dół. Eee, I w taki sposób będą podłączeni pod mikser i będą chodzili, nie? I gitara. No i co? Sprawdźmy, czy replay działa. Tutaj mam takiego joga. Do tego joga po prostu mogę sobie cofać. Ciach. I bum, sia, bada, bada, bada. Tak to wygląda. Prawie jesteśmy gotowi. Mamy już podłączoną kamerę ogólną i ktoś złamał zasadę numer jeden. Żadnej wody na moim biurku. Żadnej wody. Na szczęście to ja zrobiłem, więc nie muszę tutaj <laughs> nikogo ochrzaniać.
Sam siebie.
Wasze, wa-, sam siebie. Mm.
To sam siebie będziesz opierdzielał?
Powoli już ogarniamy. Jeżeli chcielibyście, chodź, chcielibyście pracować w tej branży, to musicie wszystko to ogarniać.
Makaron.
Bo inaczej to, to, to można zginąć. Pakujemy. Teraz tak, Damian wyprowadził wszystkie kabelki pod kamery. Nie mamy jeszcze wszystkich operatorów, ale chodzący jest tutaj. Jeszcze raz. Tutaj będzie studio z komentatorami. Tu jest pan dźwiękowiec, tutaj na nasz kanał. <laughs> I tu jest e, jego baza, tu jest nasza kamera ogólna na oktagon.
Daniel, co tam w ogóle podłączasz? Powiedz mi teraz szybko.
Co?
Co podłączasz?
Dźwięki, dźwięk, żeby, żeby było słychać dobrze konferencjera w streamie i na sali. Takim
Dobra, a jeszcze powiedz mi, jaką w ogóle teraz galę, galę robimy, przypomnij.
B F N dwa, nowy rozdział. Jestem już lekko padnięty, ale <laughs> a to dopiero początek.
O tak, wczoraj pracowaliśmy do pierwszej w nocy praktycznie i dzisiaj od rana, także jest co robić. Daniel to jest jednak spec.
Specnaz, specnaz.
Daniel to jest jednak specnaz.
Daniel, naprawdę, co się z tobą dzieje? Powiedz mi, krzyczysz na wszystkich, co tu się dzieje w ogóle?
Nie, bo po prostu jak ktoś może mieć swój pomysł sam, to nie zadawajcie pytań, tylko róbcie to, <laughs> nie wiecie.
Damian, pre prezes ma prawo.
Swoboda, swoboda jest, swoboda. Jestem? Dobra, dzięki.
Szymon, ogarnąłeś tego Discorda dla Daniela? Bo my od wczoraj się męczymy, a tutaj po prostu jest jakiś problem.
To co, robimy próbę Discorda teraz. Dobra, czternasta. czternasta, jesteśmy gotowi. Teraz tylko niech technikalia nie zawodzą. I przyjadą, Krzysiek komentator niech przyjedzie, chociaż przynajmniej pięć minut przed galą przyjdzie. To będzie sukces.
Dobra kola?
Oranżada. Kola, dobra. Zostaliśmy pokonani przez pizzę.
Co, wracamy po pizzy. Nie daliśmy radę zjeść całej, ale co? Do roboty wracać trzeba.
Później się da radę.
Gala, niebawem. I ogień.
Tutaj mamy testy naszych operatorów. E, jeden jest od kabla. Pięknie. Jeden jest od kabla. Drugi jest od gimbala. To wszystko będzie szło na żywo. Super.
No i załóżmy, że
Tak zwany trening. Jak?
wracasz, nie? Jeszcze z kamerą wracasz chyba.
Tak.
Macie, macie to?
Mamy to.
Ekstra. Dobrze.
No i teraz mi oddajesz.
Jeżeli internet zadziała, wszystko będzie w porządku, to damy sobie radę. Damian, ale na boso musisz, na boso.
Dobrze.
Co?
Tam ktoś zamknął bramę na klucz i jak?
No słuchajcie, tak jakby tutaj od kuchni chcieliśmy wam powiedzieć, że żeby zrobić taką galę, w ogóle żeby taki oktagon postawić. Tutaj zobaczcie, ekipa stawia oktagon jedna. Tam mamy dźwiękowców, chyba z trzech. Tutaj dziewczyny ogarniają stoliki V I P-owskie. Tam główny organizator. Również rozstaw stolików. Ekipy, które będą odbywały różne koncerty. No i na, nasza ekipa też dosyć rozbudowana, bo mamy dzisiaj zespół siedmioosobowy. Sześcio i być może siedmiu, jak komentator przyjedzie. Eee, <laughs> przyjedzie na pewno. Eee, no i kupę ludzi nad tym pracuje, żeby to wyglądało ładnie, także to nie jest taki hop-siup. Fajnie się to wszystko ogląda w telewizji.
A mnóstwo osób nad tym pracuje.
Na kawę też musi być czas, pamiętajcie.
Także czekamy na Łukasza, operatora. No i tyle. No, jak przyjedzie, to będziemy praktycznie gotowi. Pozdro. Jest i Łukasz. Będzie stał na platformie z drugiej strony. Zobacz w ogóle, jak to jest.
Konferencji jest wrzucony.
Wejdź sobie.
Hej, hej, ale nic nie widać, żeby
Zobacz, jak to widać, bo zobaczysz, że to będzie bardzo blisko, nie?
Co dać ci podam, Łukaszowi?
Wymutowane to jest. Chociaż zobacz, tu jest jakaś...
To ja sobie najpierw jeszcze buty sobie zawiążę, to później będę próbował. Momencik. Ciach.
Tu. I mamy. Mamy. I mamy. Mamy. I mamy.
No, na szeroko masz?
Mamy.
Tak.
I mamy.
I mniej więcej staraj się mieć, będę ci mówił, od kolan w górę całych.
Mamy. Hej, hej, hej. Test trzy. Hej, hej, hej.
Mamy prawie wszystko gotowe. Jak Krzysiek, jak się trzymasz, stary?
Siemanko.
Dobrze jest?
Powiem ci, że emocje coraz większe, jeśli chodzi o galę. I im bliżej dwudziestej, tym większy dreszczyk.
Paweł.
Jest sygnał?
Jest, jesteś, jesteś Łukasz. Łukasz jest na klatce. Panowie, zbliżamy się. Godzina zero. Za godzinę. Sprawdzam. Sprawdzam kamery wszystkie, czy wszystko. Dwa. Na, na razie dwa.
Raz.
Ustaw sobie, ustaw! Dobrze, dobrze Marcin! Dajesz Marcin, dawaj! Dawaj Marcin! Dobrze!
Góra, dół, dół, góra! Kolana!
Zerwij, zerwij, zerwij clinch, odejdź! Bij, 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 odejdź!
Zapasy czy brazylijskie jiu-jitsu, więc na pewno trzeba z tego skorzystać. Martyna
I jedzie, i lewy prosto, o, pięknie.
Seryjka, poczuł, poczuł!
Luźniutko, Serciu, i teraz jedziesz.
Runda trzecia.
Po kolei wszystkich tam nagrałeś? Dobrze! Pięknie! Jakoś to idzie.
Dochodź do niego! I głowa! Dochodź! Dawaj!
Tylko lepiej. Witam serdecznie. Chciałem zacząć tutaj od podziękowania ekipie Gra kropka P L, która dzisiaj tutaj...
My już po gali. Jest północ. Mamy teraz trochę zwijania. Chłopaki już tutaj ogarniają temat. Szymon przy kablach zwija.
Chłopaki ogarniają temat.
<clears throat> Szymon, y, zobaczcie, jak chłopaki ogarniają w ogóle temat, nie? Kto, kto w ogóle składa?
Ale mnie nie było słychać.
Szymon przy kablach. Daniel łazi z komputerem, no bo to wiadomo, prezes to musi.
Tylko, że wiesz, no.
My się komunikowaliśmy między...
Pan Władek ogarnia, Łukasz ogarnia, także fajnie chłopaki, bardzo dziękuję wam za pomoc przy ogarnianiu, także może poczekajcie w samochodzie, my do drugiej zdążymy zrobić i przyjdziemy do was, tak? Także no dzięki bardzo.
Nie ma problemu, proszę bardzo.
No najlepiej.
Ja się zwijam.
Także trochę tego mamy.
A ty tę kamerę pochodź jeszcze do, do trzeciej mam. No. Ale to, ale to wężykiem, wężykiem.
Eee, Daniel, to trzymaj się, pa.
Panie majster, panie majster.
To trzymaj się, pan.
Wężykiem, wężykiem.
Ale powiem wam, powiem ci Włodek, że w tych rękawiczkach spoko.
Jak to mówią, zmęczeni, ale szczęśliwi. Zwijam.
Ty, Szymon.